Szanowni Państwo, będę mówiła, jestem smutna.
Są na
I najpierw będę straszyć, a potem pokażę jak gdyby podsumowanie w pewien sposób tego wszystkiego, o czym zaczął mówić pan prezes Kamiński na samym początku.
Sama
Powiem, kto jestem, też żeby Państwo wiedzieli, że mam pewien inny ogląd od tylko osób zajmujących się informatyką lub tylko zarządzaniem. Jestem lekarzem, a pieniędzmi pacjentów zajmuję się od 1998 roku, czyli od powstania kas chorych.
Ostatnio oprogramowano
Dlaczego mówię, że jest smutno i że będę straszyć?
ponad
Proszę Państwa, zacznę swoją prezentację od pokazania pewnych wyników, słupków i tabelek, żeby na koniec przejść do tego, do czego ta wiedza, którą tu posiądziemy, jest nam potrzebna.
rurki połączone problemu to znaczy, że
Polacy są bardzo dobrze zorientowani w tym, jak źle jest w polskiej ochronie zdrowia.
w tym, żeby nam to rozdział
Wydawałoby się, że najprostszą
zdecydowanie. Stosunkową można powiedzieć,
diagnozą jest za mało pieniędzy. Ale pamiętają Państwo, prezes Kamiński mówił, trzykrotnie więcej wydajemy w ciągu ostatnich 17 lat. Przyjmuje się, że w 2014 roku Polacy wydali na ochronę zdrowia 115 miliardów złotych. Z tego blisko 40% to są pieniądze wydawane z prywatnej kieszeni. W związku z tym proszę zobaczyć.
Wiele osób,
Polacy kolejny rok, badanie CBOS, badania oficjalne pokazują, że przede wszystkim pieniądze przeznaczane na służbę zdrowia są źle wykorzystywane.
więcej na
Czegoś brakuje w zarządzaniu.
Kostki w pewnym zakresie obłożonych
Owszem, tych pieniędzy nie ma zbyt dużo, ale w dalszym ciągu są źle wydawane. I to jest, proszę Państwa, 81%.
Odpowiednie pytanie również pokonana do tego, żeby
Czyli wiemy już, że Polacy nas, lekarzy, zarządzających, menedżerów oceniają nie najlepiej.
Jaki udział w ocenie złożonych ofert wygląd
No, polityków jeszcze gorzej. Dane z wyniki badania EuroHealth Consumer Index.
Niemniej mało czytelne.
Proszę Państwa, Holandia kolejny rok jest na pierwszym miejscu.
Na oprogramowanie
900 punktów na 1000 możliwych.
w tym dodatkowo
Większość z Państwa zna to badanie, badanie wieloczynnikowe, badanie chyba najbardziej obiektywne, badanie oceniające systemy ochrony zdrowia. Co jest smutnego w tych 511 punktów dla systemu polskiego?
Przerwa
To, że w 2012 roku mieliśmy jeszcze 580.
taki prosty bo w ogóle
Byliśmy 3 miejsca wcześniej.
tak naprawdę
W tej chwili za nami została Litwa, Serbia, Czarnogóra, Rumunia, Bośnia i Hercegowina. Nie ma nikogo gorszego w całej Europie.
Umysł laboratorium
Mamy bardzo dużo do nadrobienia, a pieniądze są nieduże i źle wykorzystywane.
medycznej.
Na 2015 rok właśnie przewidujemy te etapy, które tutaj
No dobrze, mamy mało pieniędzy, mamy zły system. I oczywiście chcemy być wszyscy piękni, młodzi, zdrowi i bogaci.
Proszę Państwa, sięgnięto po systemem lekarzy, zajmują się ewolucję
Wszyscy dokładnie wiemy, że tacy nie jesteśmy, że bardzo szybko gonimy kraje zachodniej Europy, za chwilę dogonimy również Japonię.
8,
Coraz więcej z nas będzie starych, wymagających opieki.
81 ponad połowy w 50 roku w Polsce 61 na 80 28, powyżej 70 70 10 i Te problemy to pamiętamy lekarzy ostre, komputerowe, albo lekarze komputerowe prawdopodobnie
Wyraźnie podkreślam, nie leczenia, tylko wymagających opieki. I co z tego wynika? Wiemy o tym od dłuższego czasu. O tym, jak wygląda system, politycy wiedzą od kilkunastu lat. Struktura łóżek szpitalnych, najnowsze badanie gusowskie opublikowane w tym roku.
Nasza strategia ochrony zdrowia to cały zakres, czyli tego, co lekarz robi na przykład recept i opieka
Znowu się powtarza od wielu lat liczba łóżek ostrych. A gdzie mamy łóżka opieki długoterminowej, wiedząc, że się starzejemy i będziemy potrzebowali opieki?
kilka etapów, który w tym systemie byli zaangażowani.
Proszę spojrzeć. Spada liczba łóżek w Polsce opieki długoterminowej i opieki hospicyjnej.
Ostatnio remontujemy budynek systemu elektroniczny medyczny.
Co więcej, spada również liczba hospicjów domowych.
Zawiera tylko jakiś walec.
O czym to świadczy?
Słyszałem to, słyszałem tego jako podstawkę
O braku pieniędzy, o braku myślenia, o braku polityki zdrowotnej.
Stacjonarnych. To takie ludzie mało pojedynczy błąd kiedy zaczynali
No, to jest chyba oczywiste. Jesteśmy na szarym końcu, czyli u nas osoby przewlekłe, chorych przewlekle leczymy na łóżkach ostrych, na łóżkach najdroższych.
niemniej
W związku z tym rozumiemy, dlaczego Polacy doskonale rozumieją, że pieniądze na polską służbę zdrowia są źle wykorzystywane.
Cały czas. 2012 31 zajmujących się deficytem
I proszę Państwa, to, co mnie jako lekarza boli najbardziej.
Na tego etapie pracujemy dalej. Skierowania, odpowiedź dla specjalisty, rozpoznania,
W badaniach w zeszłym roku współczynnik lekarzy na 1000 mieszkańców był 2,3.
pracuje cały czas. Trzeba było wiele rzeczy
W tym roku mamy już 2,2. I proszę pamiętać, że są to lekarze i lekarze stomatolodzy.
kupię
Jak widać, znowu przodujemy.
w Polsce.
Jesteśmy na ostatnim miejscu w Europie.
Do miesiącu październik
Ale muszę Państwu powiedzieć, że nie to mnie tak martwi, biorąc pod uwagę strukturę demograficzną naszego kraju, że za chwilę będzie 30% osób 65+, jak to.
komputerowe, dedykowaną sieć elektryczną, modernizację pomieszczeń serwerowych, aktualizację gazem, gazem,
Nie mamy pielęgniarek. Pamiętają Państwo takie czasy, no część z Państwa nie ma prawa pamiętać, kiedy licea pielęgniarskie były jednym z popularniejszych szkół, kształciło się wiele pielęgniarek i w tej chwili pielęgniarki po liceach pielęgniarskich, czyli niestety w moim wieku, są najbardziej poszukiwanym zawodem w niektórych regionach kraju.
komputerowego Miasto budynek ma
A teraz proszę, pamiętając tamte dane, popatrzeć, jaki jest rozkład terytorialny. I o czym ten rozkład terytorialny mówi. Lubuskie, zachodniopomorskie, wielkopolskie. Najbliżej granicy z Niemcami. Najmniej pielęgniarek i najmniej lekarzy. Ściana wschodnia jeszcze jakoś się trzyma, bo jak sobie tutaj dokładnie analizowałam, nijak mi nie wychodzą te średnie, które są oficjalnie podawane do OECD. Są to dane gusowskie mówiące o osobach pracujących. Pewnie w tych danych wysyłanych przez ministerstwo do OECD jestem również ja, bo jestem lekarzem, chociaż nie praktykuję. I teraz mamy mało lekarzy, ale za to, proszę Państwa, są oni bardzo starzy. Jak popatrzymy sobie na tą strukturę, to proszę zobaczyć, że w największych grupach wiekowych przybywa nam lekarzy, natomiast tutaj jest ten wzrost nieduży i musimy mieć świadomość, że wśród tych najmłodszych, którzy właśnie skończyli studia, właśnie zdali LEP, właśnie odrobili staż, albo nie daj Boże skończyli rezydenturę, jak przeskoczą do tej kolejnej grupy, będzie ich jeszcze mniej, bo zdążą wyjechać. Czyli nie będziemy mieli pewnie za rok, za dwa, 2 i 2, tylko będziemy mieli 2 i 1. Bardzo dokładnie przeczytałam całe opracowanie gusowskie przed spotkaniem z Państwem, bo chciałam zobaczyć wreszcie strukturę wieku pielęgniarek. Ale okazało się, że te dane nie zostały opublikowane. Zostały zaznaczone tylko w tekście, że liczba pielęgniarek młodych do 35 roku życia w badaniu rok do roku zmniejszyła się o pół punkta procentowego, za to rośnie ta grupa. Czyli nie dość, że nie mamy pielęgniarek, ale niestety są one stare. Czyli za lat 2, 5 tych pielęgniarek możemy nie mieć w ogóle. Czyli jesteśmy w dosyć nieszczególnej sytuacji. A co my mówimy, co jest dla nas najbardziej istotne? Zachowanie dobrego zdrowia. Proszę zobaczyć, nie praca zawodowa, tylko zdrowie. Czyli mamy społeczeństwo świadome, z bardzo dużymi oczekiwaniami. Jak wygląda nasza medycyna w tej chwili? Wiemy, że mamy mało pieniędzy, że jesteśmy coraz starsi, a nie młodsi. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, jaka dzietność była w 1970 roku w Polsce. Proszę Państwa, mieliśmy dzietność 2,99.
W tej chwili mamy jaką dzietność? 1,3. Najniższą w Europie, w całej Europie. Czyli będzie nas coraz mniej, za to coraz starszych. Jak działa nasza medycyna? To są badania ECD, niestety kolejnych nie ma w tak szczegółowym podziale. Proszę zobaczyć. Mamy grupę 15-60, czyli tych, na których państwu powinno najbardziej zależeć, bo to są ci, którzy pracują, którzy wytwarzają PKB, którzy dostarczają pieniędzy. Jest lepiej niż w 2000 roku. 145 osób na 1000 mieszkańców umiera w tym przedziale wiekowym. I znowu, chwała Bogu, że jest jeszcze Rumunia, Bułgaria za nami, nie bylibyśmy najgorsi. Proszę zobaczyć, jak wyglądają te słupki w innych krajach. Teraz, że tak powiem, zacznę od hasła, będąc młodą lekarką, jak uczyłam się na początku lat 90. medycyny, to uczono mnie, że leczy się człowieka, że leczymy pacjenta. Pracując najpierw w kasach chorych, potem w prywatnych ubezpieczeniach, obserwuję taki trend, że przeszliśmy od leczenia człowieka do leczenia objawów. A w tej chwili, obserwując od kilku lat, mam takie niejasne wrażenie, że leczymy, koledzy doktorzy, leczymy wyniki badań. Nie badamy pacjenta, nie rozmawiamy z pacjentami, tylko leczymy wyniki badań. Jakie są tego przyczyny? Proszę Państwa, według mnie podstawową przyczyną tego stanu rzeczy jest to, że kasy chorych, potem NFZ, potem wszyscy nauczyliśmy się tego, że płaci się nam za wykonaną procedurę. Odchodzi się albo się zupełnie odeszło od budżetowego systemu, który w dalszym ciągu występuje w wielu krajach. Budżetowego systemu finansowania na przykład szpitali, tak jak jest w Holandii. Nie ma sieci szpitali i płacimy tylko za procedurę. Co to powoduje? Że musimy wrócić, proszę Państwa, nie mając zasobów, nie mając ludzi, z powrotem musimy wrócić do tego, co było przed laty, do leczenia pacjenta, a nie do leczenia objawów, nie do leczenia wyników badań. Dlaczego? Dlatego, że mamy za mało pieniędzy
Wprowadzenia regulacji w zakresie telemedcyny, stosowanie elektronicznego
i brak informacji. Jak ktoś z Państwa praktykuje, to wie, jak często okazuje się, że pacjent od różnych lekarzy uzyskuje te same leki, wykonuje te same badania, bo lekarze się ze sobą nie komunikują, bo nie mają do tego narzędzi.
medycznego oraz na polecenie Tylko lekarz i pacjent
W związku z tym, proszę Państwa, gdzie jesteśmy?
dopiero
Żeby przejść do meritum mojego wystąpienia.
Zaprawili to Państwo, żebyście też wiedzieli, którą informatyzacja waszych
Mamy mało pieniędzy. Wszyscy się z tym zgodzą. Mamy mało lekarzy.
Na potrzeby opracowania
Ale za to mamy mało pielęgniarek.
przyjęto na Sejmie jako
A po drugiej stronie wagi mamy dużo starych, mówię tu również o sobie, w związku z tym mogę tak mówić, mamy dużo chorych i mamy wielkie oczekiwania. Nie jestem tak sprytna w PowerPoincie, żeby pokazać tutaj ruchomo, jak się ta waga przekrzywia. Czy mamy szansę, żeby coś z tym zrobić? Czy mamy szansę, żeby zmienili to politycy? Myślę, że jesteśmy wszyscy dorośli, doskonale zdajemy sobie sprawę, że nic się politycznie przez najbliższych wiele lat nie zmieni, dopóki ten system nie runie do końca. Jakie jest rozwiązanie? Rozwiązanie, o którym po kawałku w różnych częściach mówili moi przedmówcy, a zaczął mówić pan prezes Kamiński. Proszę Państwa, jedynym wyjściem, do którego w tej chwili dążą ubezpieczyciele na Zachodzie, jest powrót do zarządzania zdrowiem. Powrót do tego, że zaczynamy leczyć całego pacjenta
Narodowego Funduszu Zdrowia
w sposób bardzo spersonalizowany, dlatego że to chroni nasze zasoby zarówno finansowe, jak i osobowe. Co jest do tego potrzebne?
Powyżej 2 milionów, marca obchodziliście miliard, OPSG
Proszę Państwa, potrzebna jest do tego komunikacja pomiędzy pacjentem, profesjonalistami, lekarzami, farmaceutami, laborantami, diagnostami, a płatnikiem, bez względu na to, czy jest to płatnik publiczny, czy jest to płatnik prywatny.
milionów złotych. Jednego planu
A ja tutaj powiem o płatniku prywatnym, którego właśnie reprezentuję.
Proszę bardzo, też pół
Czyli potrzebna jest komunikacja. Komunikacja między wszystkimi aktorami systemu.
milionu?
I tu jest oczywiste, że będę mówiła o tych rozwiązaniach, które dla płatnika, czyli dla mnie, daje platforma OSOS i co możemy z tego wykorzystać i co zaczynamy korzystać i jak będziemy to robić w przyszłości.
Że koszty utrzymania dodatkowo świadczeń
Proszę Państwa, zarządzanie zdrowiem na platformie OSOS i zarządzanie zdrowiem przez odpowiedzialnych za zdrowie i pieniądze.
wojennych.
I musimy się nauczyć odpowiedzialności za zdrowie i pieniądze wszyscy aktorzy systemu. Zarówno pacjenci, zarówno profesjonaliści, jak i my płatnicy.
Finansowanie kosztów
Bo jeżeli tego zarządzania i tej odpowiedzialności za pieniądze nie będzie, to my tych pieniędzy jako płatnicy nie weźmiemy znikąd. Będziemy je brali od pacjentów. Pacjentów nie będzie stać, nie będą tych pieniędzy mieli profesjonaliści. A dokładnie Państwo wiedzą, że 50%, ponad 50% usług medycznych w Polsce, zwłaszcza ambulatoryjnych, jest opłacanych z własnej kieszeni. Więc jak tych pieniędzy nie będzie, to ci aktorzy również tych pieniędzy nie będą mieli.
Po co jest to nam potrzebne? Będę mówiła o tym, co wykorzystuje moja firma, czyli o systemie Blue Health umieszczonym na platformie OSOS i wykorzystującej wszystkie te dobrodziejstwa, które w tej chwili zaczyna dostarczać nam OSOS.
Pani złamała 10 temu systemu informacyjny, otwierała się na Następnie 8 o 3 miliony Oczywiście oprogramowanie komputerowe dane czasu komputer połowy
To, o czym mówił pan prezes Kamiński na początku. Promocja zdrowia i zachowań prozdrowotnych, prewencja pierwotna i wtórna.
System przetarg
Proszę Państwa, mimo doby internetu i mimo tego, że Polacy uważają, że podstawowym czynnikiem, który poprawił ich zdrowie, jakość życia, co było dla mnie dużym zaskoczeniem w badaniu Health Barometer, jest internet.
300 tysięcy, kolejny 200 Razem 100 tysięcy total nakładów w
To wielość informacji w internecie powoduje, że znowu pacjenci zaczynają wracać do lekarzy i zaczynają się pytać, czy to, co wyczytali u doktora Google'a, to jest prawda.
2004
A lekarze muszą znaleźć czas, czyli trzeba im dostarczyć narzędzi, żeby ten czas na przekazanie tych informacji znaleźli.
Serwerem 12 Pewien czas na wykorzystywanie
Informacje o wykonanych usługach medycznych i zakupionych lekach.
Przez to, że firma
Nie mamy w Polsce nawyku, mimo rozwoju od wielu lat podstawowej opieki zdrowotnej i funkcji gatekeepera, jakim miał być lekarz rodzinny, lekarz prowadzący, nie dzieje się to tak jak w krajach zachodnich.
przetarg obowiązuje Wracamy do systemu Często oprogramowanie gwarantuje stosowania oprogramowania
Polacy uwielbiają, w cudzysłowie, chodzą do specjalistów. Nie korzystają z tego, nie korzystają z koordynatora.
względem
W związku z tym lekarze muszą wiedzieć, jakie usługi zostały wykupione, a przede wszystkim jakie leki zostały zalecone i jakie leki zostały wykupione.
Polecam narzędzie dostępne
O czym się możemy dowiedzieć z OSOS-u. Dlaczego to jest ważne i dlaczego ja to rozgraniczyłam? Zalecone i wykupione.
Historię zmian
Proszę pamiętać, że 18% Polaków w ubiegłym roku, według też badania Health Barometer, zrezygnowało z zakupu leków z przyczyn finansowych.
Zastanówcie się, czy
W związku z tym musimy też wiedzieć, jako lekarze, zlecając lek, czy po prostu pacjenta na to stać, a nie czekać na kolejną wizytę i zastanawiać się, dlaczego nasze leczenie nie zaskutkowało, jeżeli pacjent nie wykupił leków.
Rekrutacja medyczna, A nie
Ale przede wszystkim o wykupionych lekach musimy znać interakcje. A pacjenci często przekręcają nazwy leków, nie pamiętają nazw leków i nie pamiętają leków, które zażywają. Co jest istotne zarówno dla profesjonalistów, jak i dla pacjentów. Informacja o interakcjach leków, ale nie tylko leków, ale leków i pokarmów. Znowu to wiedza, która się zmienia. Trudno, żeby każdy doktor przeczytał wszystkie ulotki wszystkich leków przez siebie stosowanych albo takich, które zamierza zastosować. Skądś tą informację musi mieć. I proszę Państwa, to, od czego zaczął pan prezes Kamiński. Programy i technologie zdrowotne. Musimy zacząć i zaczynamy koordynować leczenie pacjentów. Proszę Państwa, wdrożenie Niecały pół roku temu programu Mój Onkolog, zanim zaczął się ten program onkologiczny NFZ-u, my sprzedajemy i prowadzimy pacjenta, który ma podejrzenie zdiagnozowania nowotworu lub zdiagnozowany nowotwór za rękę. Jak mówimy, wypuszczamy przy drzwiach szpitala. Nie zdają sobie Państwo sprawy, jak to jest potrzebne, jak to jest konieczne i jak to bardzo oszczędza koszty.
Zakresie.
Nie kumuluje się, nie powtarza się niepotrzebnych badań, jednocześnie daje się poczucie bezpieczeństwa pacjentowi.
Tak jak prezydent podzielić informacje
I co jest jeszcze w tym istotne?
Pierwsza moja uwaga jest, że mieliśmy wyłącznie informacje danych statystyczne, wysoka przemysłowe elektryczne,
Dzięki temu systemowi jesteśmy w stanie praktycznie online, jako płatnik, rozliczać się z placówkami medycznymi dzięki systemowi, obszarowi OLS.
Nie mieliśmy świadomości, że zdrowie, mieliśmy banku i
Płacimy w ciągu 3 dni za wykonane usługi.
świadomość, że miasto wyłącznie trwa już tam.
Co jest naszym celem i co jak gdyby powoduje?
W 2006 roku stworzyliśmy koncepcję zarządu zdrowotnego i zarządu nowego Podstawowe
Chcemy osiągnąć najlepsze zdrowie i tak jak mówił prezes Kamiński, za najmniejsze pieniądze, dlatego że można to skoordynować i wysnuć informacje, które pozwalają na spersonalizowanie i na powrót do leczenia człowieka.
lekarzy, rodziny, samobójstwa. Zastanawialiśmy się, co można zmienić w rodzaju polityce zdrowia, i gestion zdrowia, co jeszcze można zmienić.
Proszę Państwa, nie można starego człowieka naprawić.
Pomysł, że jedną z nowego
A bardzo często przez system leczenia płacenia za procedury fee for service chce się naprawić starych ludzi, wydając olbrzymie pieniądze i dla całego systemu nie uzyskując żadnych efektów.
nowego Okazuje się,
Tak jak dokładnie Państwo wiedzą, w takiej na przykład Holandii, jeżeli chce ktoś mieć pompę insulinową, to podstawowe pytanie jest, w jakim jesteś wieku.
niejedna częściej jest w lekarzy. Nieźle się rozwijała.
Jeżeli ktoś ma lat 20, 30, dostaje od płatnika publicznego taką pompę insulinową za darmo.
Jeśli popatrzeć, to było mało takich praktyk
Jeżeli ma lat 65, farmakoekonomika w Holandii jest bardzo zaawansowana, mówi się, zapłać ją sam, bo do systemu, dla całego państwa nic nie wniesiesz.
były inne niż teraz to właściwie wprowadzałem białe, kolorowe kolorowe praktyce wprowadziliśmy komputery.
Czyli kończąc, ubezpieczenia zdrowotne nowocześnie z wykorzystaniem systemów informatycznych i wdrożenie technik zarządzania zdrowiem w oparciu o system informatyczny i w oparciu o platformę OSOS możemy zacząć zarządzać zdrowiem pojedynczego pacjenta, oszczędzając koszty i doprowadzając do jak najlepszego zdrowia za te pieniądze, które mamy.
Około roku 2006 teraz patologii pierwszych Zdrowia.
Dziękuję Państwu bardzo.